Witajcie w studiu Drzewo Franciszka. W przedostatnim odcinku mówiłem Wam o tym, że dłuższa przerwa w kolejnych odcinkach była spowodowana tym, że bardzo dużo się u nas działo. Pokazałem Wam wtedy film z okazji dwudziestolecia restytucji Fundacji Zakłady Kórnickie, a kto nie widział, link znajdzie w opisie tego filmu. Dziś dowiecie się o kolejnej naszej październikowej akcji. Tak się składa, że czwartego października obchodzimy Dzień Świętego Franciszka z Asyżu, czyli patrona naszego programu, a dziesiątego października jest to Światowy Dzień Drzewa. Mamy więc tu w krótkim czasie i Dzień Drzewa, i Dzień Franciszka, czyli elementów nazw naszego programu, a pomiędzy nimi tydzień. Nie pozostało nam nic innego, jak ten tydzień nazwać go Tygodniem Świętego Franciszka i wypełnić go ciekawymi wydarzeniami. A co się w tym czasie działo, sami zobaczcie. Pierwszego dnia, czyli czwartego października, miało miejsce oficjalne wyłonienie zwycięskich szkół biorących udział w ogólnopolskim konkursie Drzewa Franciszka edycji dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Z uwagi na ograniczenia antykowidowe ogłoszenie wyników odbyło się online. Wybór był niezwykle trudny. Przyznano więc dwa trzecie miejsca i dwa drugie miejsca oraz jedno pierwsze. Posłuchajmy wyników jeszcze raz.
Pierwsze trzecie miejsce zajmuje zespół z Publicznej Szkoły Podstawowej numer pięć imienia Bronisława Malinowskiego w Boguszowie Gorcach, którzy realizowali projekt pod nazwą Ochrona Różnorodności Biologicznej. Drugie trzecie miejsce zajęła Szkoła Podstawowa numer trzydzieści cztery w Kielcach z projektem Ekomaniacy, który był realizowany w ramach projektu W naszych dłoniach. Dwa drugie miejsca zajęły takie szkoły. Szkoła Podstawowa numer piętnaście w Elblągu, która, której grupa realizowała projekt Dzieci i ryby mają głos, szkolny projekt ochrony środowiska. I drugie, drugie miejsce to pofrunie do Szkoły Podstawowej numer szesnaście z oddziałami integracyjnymi imienia Orląt Lwowskich w Nowym Sączu, do zespołu, który realizował projekt pod nazwą Naprawić siebie, ochrona ekosystemów i krajobrazów. No i czas na miejsce pierwsze. Miejsce pierwsze zajął projekt zatytułowany Dbamy o naszą rzekę. A właściwie pełna nazwa brzmi Wrocanka, dbamy o, nasze rzek-, no, o naszą rzekę Jasiołkę. I nagroda pierwsza popłynie do Szkoły Podstawowej imienia Stanisławy Greli w miejscowości Wrocanka.
Drugi dzień poświęcony był konferencji dla nauczycieli i katechetów na temat ekologii integralnej i edukacji przyrodniczej, która także odbyła się online. Po oficjalnym otwarciu przez doktora Dariusza Grzybka, prezesa Fundacji Zakłady Kórnickie, głos zabrał profesor Andrzej Jagodziński z tematem Wartość lasów edukacji ekologicznej i przyrodniczej. Kolejna prelekcja nosiła tytuł Katecheza ekologiczna – przykładowy scenariusz. Poprowadziła ją pani Magdalena Tomczak ze Stowarzyszenia Coexist. Ostatnie wystąpienie należało do pana Krzysztofa Mączkowskiego, koordynatora programu Drzewo Franciszka, i nosiła tytuł Jak przygotować dobrą wycieczkę przyrodniczą.
Kolejne trzy dni, jak na obchody Dni Świętego przystało, poświęcono rozważaniom modlitewnym nawiązującym do wartości, które tak bliskie były świętemu Franciszkowi. I tak w środę przybył do Poznania franciszkanin ojciec Stanisław Jaromi, przewodniczący Refy, który odprawił mszę świętą z nabożeństwem Święta Stworzenia w klasztorze ojców franciszkanów na wzgórzu Przemysła w Poznaniu. W czwartek, tym razem w jednym z najstarszych kościołów w Polsce, czyli pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny in Summo na Ostrowie Tumskim w Poznaniu, ksiądz doktor Stranc, dyrektor Akademii Lubrańskiego, przeprowadził niezwykłą modlitwę o większą wrażliwość ekologiczną mieszkańców Poznania. Piątek to kolejny dzień modlitw, tym razem w formie rozważań Drogi Krzyżowej Udręczonej Przyrody, jak brzmiała nazwa. Tę formę modlitwy opracował i poprowadził ksiądz proboszcz Jacek Dziel z parafii Podwyższonego Krzyża Świętego z Giewartowa nad Jeziorem Powidzkim. Rozważania czerpały treści z encykliki Laudato Si papieża Franciszka, a całość możecie obejrzeć na naszym kanale. Link do niej znajdziecie także w opisie tego filmu.
Ile razy wydajemy na śmierć otaczającą nas przyrodę, niszczymy ją bezsensownie, odbieramy jej piękno.
Sobota była dniem bardzo słonecznym, wesołym i rodzinnym, w całości zorganizowanym przez i na terenie Akademii Lubrańskiego w Poznaniu. Najpierw na zaproszenie księdza doktora Sztranca przyjechała pani Eliza Piotrowska, autorka książek serii Święty Uśmiechnięty, która czytała zgromadzonym na sali dzieciom jedną z nich, oczywiście o życiu świętego Franciszka. Były konkursy, wspólne zajęcia i rozmowy z autorką. Następnie w plenerze odbyły się warsztaty pszczelarskie dla rodzin prowadzone przez pana Łukasza Wojciechowskiego, pszczelarza, który opiekuje się ulami przy Akademii Lubrańskiego. Na koniec na bocznym dziedzińcu Akademii odbyło się uroczyste nasadzenie dwóch drzew, którym nadano imiona założyciela męskiego i żeńskiego zgromadzenia Franciszkanów, czyli Franciszek i Klara. Wieczorem odprawiona została msza święta w intencji Fundacji Zakłady Kórnickie oraz programu Drzewo Franciszka. Msza święta odbyła się w Kościele Wszystkich Świętych w Kórniku, a odprawił ją ksiądz Grzegorz Zbączyniak, proboszcz parafii. Ostatnie wydarzenie wieńczące Tydzień Świętego Franciszka to niedzielna msza święta w klasztorze Franciszkanów na wzgórzu Wojciecha z kazaniem o ekologii integralnej. Na koniec powiem Wam, że właśnie trwają intensywne prace nad przyszłoroczną edycją Tygodnia Świętego Franciszka, który również odbędzie się w początku października. Pierwsze informacje pojawią się u nas już na początku roku. Będzie to jednak zdecydowanie większa formuła niż tegoroczny debiut.